Czy pani prezes uważa, że to się da zrobić w tak szybkim tempie, żeby uratować gospodarkę?
No, to będzie bardzo, jeżeli chodzi o sytuację gospodarczą, będzie bardzo trudne, bo my dzisiaj też nie potrafimy tak do końca postawić jasnej diagnozy, jaka jest sytuacja, jak głęboko ten kryzys się...
A dlaczego nie można takiej diagnozy postawić?
Nie mamy takiej diagnozy, nie możemy postawić, ponieważ my nie dysponujemy takimi danymi i tymi wszystkimi wskaźnikami, którymi dysponuje minister czy finansów, premier, nazwijmy rząd, prawda, bo to, bo to jest najprostsze.
Rząd, tak.
My do końca tego wszystkiego nie wiemy. Opieramy się oczywiście na oficjalnych danych, które podaje ministerstwo, na tych sprawozdaniach, na tym, co usłyszymy w Sejmie. No w Sejmie najczęściej słyszymy ogólniki jakieś takie właśnie bardzo, właściwie to samo w kółko, prawda, że jest zielona wyspa i będzie bardzo dobrze.
Tak.
Dziś jest dobrze, będzie jeszcze lepiej. Ale no nie ma tych, tych konkretów. Poza tym ja nie mam zaufania do tego, co mówi minister, czy co mówi premier, jeżeli chodzi o finanse publiczne i jeżeli chodzi o gospodarkę. Jeżeli wczoraj premier mówi tak, że absolutnie nie będą prywatyzować lasów państwowych, a jednocześnie w ustawie o finansach publicznych są stosowne zapisy, które do tego mogą doprowadzić, no to ja mam pytanie takie, po co to panowie zapisujecie w ustawie, skoro nie chcecie tego prywatyzować? Z drugiej strony jest tak, wpisują wyższe stawki podatku V A T i, i w jednym momencie jest w ustawie napisane, że to jest na trzy lata. Ja zadałam wczoraj takie pytanie, a co będzie, jeżeli po tych trzech latach obowiązywania tych stawek ten stopień zadłużenia nadal będzie te pięćdziesiąt pięć procent, bo to pod tym warunkiem jest wprowadzane. To co wtedy po tych trzech latach cofniemy się?
Tak.
No przecież to jest, mówiąc tak wprost i <laughs> kolokwialnie, no kpienie z Polaków, no kpienie z naszych w ogóle jakichś możliwości rozumienia świata. No nie wiem, czy, czy rząd już sobie tak myśli, że cokolwiek im tam napiszemy, czy wciśniemy, to, to wszystko jest możliwe. Tak nie jest po prostu. I to niestety świadczy o tym, że rząd się bawi z Polską, bawi się z polską gospodarką, bawi się polskimi finansami i na to wszystko jeszcze, no niestety, ta taka dążność do medialnego istnienia i taka ta maniera właśnie podporządkowania wszystkiego temu gładkiemu P R-owi, uśmiechaniu się i tak dalej, wzięła górę już, no niestety, nad resztkami rozsądku.
Ale to się ludziom podoba, pani prezes.
Ja myślę, że to coraz mniej się ludziom podoba, bo to, co ja słyszę w terenie od ludzi, którzy może mają mniejszą siłę przebicia, czy nie mają dostępu do tych mainstreamowych mediów, czy <clears throat> są ludźmi, którzy Nie mogą ani nie mają czasu zajmować się polityką, bo po prostu codziennie muszą zastanawiać się, czy przeżyją od pierwszego do pierwszego. Oni mają już coraz bardziej tego dosyć i, i wydaje się, że te wybory samorządowe i ten wynik Platformy, który, która dzisiaj mówi, no, że pięknie, prawda, bo uzyskali bardzo dobry wynik, to jest wynik pozorny, bo oni uzyskali bardzo słaby wynik jak na to, jakie mieli zapowiedzi i czego oczekiwali. To zaczyna świadczyć o tym, że coraz więcej ludzi zaczyna właśnie te, te patrzeć, widzieć tą, tą, tą rzeczywistość prawdziwą, a nie tą wirtualną, którą próbują nam panowie z rządu wykreować.
Mam jeszcze takie, taką jedną wątpliwość. Jak ten, to zsuwanie się po równi pochyłej naszych finansów, a przez to naszej gospodarki, może wpłynąć na polski system bankowy? A raczej na ten system bankowy, który mamy w kraju, bo chyba nie jest on właściwie polski z wielu względów.
No nie, no polskiego systemu bankowego już właściwie nie mamy. No cóż, to jest dobre pytanie. Ja powiem w ten sposób, kiedy myśmy, Prawo i Sprawiedliwość, kiedy miała być wprowadzona podwyżka podatku V A T-u, myśmy zaproponowali zamiast tego wprowadzenie podatku bankowego, który, który dałby do systemu, do budżetu tyle samo pieniędzy, ile było po podwyżce V A T-u, a nie dotknąłby w taki sam, w taki bardzo bolesny sposób podatników Polaków, każdego z nas. I wówczas bardzo był duży opór ze strony no, rządu, ale przede wszystkim środowisk bankowych. Potem minister Rostowski powiedział, że no to trzeba się może zastanowić, że oni jednak też przygotowują taką formę podatku bankowego. Dzisiaj cisza, nikt na ten temat nie mówi, co jest zastanawiające.
No właśnie.
Natomiast ostatnie dane, które się pokazały, poka- mówią o tym, że w bankach coraz mniej pojawia się lokat. Coraz mniej Polaków ma oszczędności w bankach i to okazuje się, że coraz mniejsze są te oszczędności na rachunkach bieżących. No co to oznacza? Te rachunki bieżące są przecież to, co my na co dzień wydajemy, prawda?
Wydajemy.
A jednocześnie w zatrważający sposób rośnie liczba Polaków, którzy nie mogą spłacić swojego zadłużenia. I to podobnie.
A czym to grozi?
Czym to grozi? No to grozi tym, że coraz większa liczba y, mieszkańców Polski będzie po prostu niewypłacalna. Będzie miała kłopoty ze spłatą swojego zadłużenia, bo z jednej strony biednieją, jak widać, no bo jeżeli ktoś nie ma lokaty w banku, no to znaczy, że po prostu nie ma pieniędzy. Z drugiej strony zaciąga kredyty.
A dla banków no to oznacza tyle, że będą mieli mniej również pieniędzy w tym swoim bieżącym obrocie, prawda? No i teraz jest pytanie takie, czy będą się pojawiały kolejne próby przejęcia, fuzji, łączenia banków? Mieliśmy już takie przykłady, wykupywanie jednego przez drugiego dziwnych operacji. Jeżeli na to wszystko jeszcze złoży nam się ta sytuacja na rynkach finansowych, gdzie na pewno, i to jest potwierdzone już, że pewne te wahnięcia, jeżeli chodzi o rynki finansowe i te elementy kryzysu były wywołane poprzez ingerencję właśnie na, czy na złotym, czy na euro. Więc to jest bardzo, wygląda niebezpiecznie i należy założyć, że w przyszłym roku te, te właśnie działania na rynkach finansowych mogą być bardzo, bardzo niekorzystne.
To znaczy, jakby pani określiła szansę młodego człowieka, który właśnie w tej chwili skończył studia albo ym, zdobył inne kwalifikacje i stara się o pracę, stara się o założenie rodziny, w związku z tym musi się postarać o mieszkanie, no bo gdzieś dzieci trzeba mieć i wychowywać, potem trzeba będzie je kształcić, kredyt brać, nie brać.
Hmm. Mhm. No, jeżeli się nie ma dochodów, to nie brać kredytu <laughs> tych stabilnych. Proszę też zauważyć, że najwyższy stopień bezrobocia w tej chwili w Polsce jest wśród absolwentów wyższych uczelni. Co jest też bardzo znamienne, prawda? No, perspektywy są bardzo złe. Jeszcze tutaj z perspektywy Warszawy wygląda to może nie najgorzej, bo mimo wszystko tutaj ten rynek pracy jest w miarę dobry i zarobki też, ale jeżeli już wyjedziemy poza Warszawę, pojedziemy do tych mniejszych miejscowości, no to tam widać, że młodzi ludzie po prostu uciekają. No, uciekają z um, prowincji tak zwanej. I czym to grozi? No, no, grozi to tym, że... Ale to jest też przemyślany plan Platformy. Jeżeli Państwo zauważycie, jaki był i jaki jest ich pomysł na samorządy na przykład, czyli to budowanie dużych metropolii, prawda?
No właśnie.
Kiedy Prawo i Sprawiedliwość mówi, że my chcemy zrównoważonego rozwoju, to znaczy każda gmina, każda miejscowość w Polsce ma mieć taką samą szansę rozwoju, czy to jest Pcim, czy to jest Warszawa. Co zrobią władze lokalne już potem z tym, to, to już oczywiście od nich zależy, albo, albo wykorzystają szansę, albo nie. Natomiast <clears throat> to będzie skutkowało w, w ten sposób, że ludzie uciekając, młodzi ludzie uciekają z tych mniejszych miejscowości, dużych miast. Duże miasta będą się w miarę dobrze rozwijały, natomiast na tych obrzeżach będą i problemy demograficzne, No i gospodarcze, czyli będzie nam się różnicowało bardzo poziom życia w Polsce. Będziemy mieli wyraźne zróżnicowanie na te lepiej i gorzej rozwinięte rejony. No troszkę to tak przypomina sytuację, kiedy po, po połączeniu Niemiec, jak wyglądało N R D, prawda, jak wyglądało R F N, kiedy wszyscy z N R D nagle zaczęli uciekać i ten, ta wschodnia część Niemiec po prostu zaczęła no, po prostu być coraz bardziej zdegradowana, prawda?
Wyludniona, tak, zdegradowana.
Jeżeli Państwo dzisiaj pojedziecie do Hiszpanii czy do Portugalii, to tam już też na prowincji są całe miasteczka, które właściwie świecą pustkami. Ludzie przenoszą się do dużych miast. No tak to by, tak to będzie mniej więcej wyglądało. Jeżeli to są naczynia, wszystko system naczyń połączonych, bo to trzeba rozmawiać o, o finansach, o gospodarce o, i o demografii w połączeniu, prawda? Jeżeli my chcemy myśleć o tym, żeby polskie społeczeństwo się rozwijało i młodzi ludzie w Polsce mieli szansę znalezienia pracy, zatrudnienia, a przez to rozwijała się Polska, bo przecież to jest warunkowane, no to musimy przede wszystkim myśleć o tym, żeby mieli możliwość jednakowego startu właśnie na tych zarówno w Warszawie, ale i w tych mniejszych miejscowościach.
To pani prezentuje pogląd, że gospodarka jest dla ludzi, a nie dla wybranych.
<laughs> Oczywiście, że
Nie dla tych, którym się udało wyjątkowo.
gospodarka jest dla ludzi i gospodarka ma ludziom służyć i przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że wszyscy muszą mieć w Polsce równe szanse, jeżeli chodzi o sprawy społeczne, gospodarcze i każdy z nas powinien mieć taką samą możliwość korzystania z tego, co daje państwo na to i wolny rynek.
I wolny rynek. Dziękuję bardzo, pani poseł.
Dziękuję bardzo.